Remek nie chce się ze mną całować. Jeszcze nigdy się nie całowaliśmy. A Remek jest mega nieśmiały, ale my lubimy, wiecie, po angielsku.
Wy lubicie seks analny, koleżanko. Wy lubicie seks analny. Ona cię, on się z tobą nie chce pocałować, bo śmierdzi ci z mordy. On śmierdzi ci z mordy, koleżanko. Powtarzam, śmierdzi ci z mordy. Dlatego Renek, Renek nie, jest, nie chce się z tobą, nie chce się z tobą pocałować, bo śmierdzi ci z mordy, koleżanko. Śmierdzi ci, koleżanko, z mordy. Dlatego Remek, Re, ten kolega nie chce się, ten kolega nie chce się z tobą pocałować, bo śmierdzi ci z mordy. Z mordy ci śmierdzi. Dlatego się z tobą nie chce pocałować.
Remek nie chce się ze mną całować.
Bo śmierdzi ci rybą z mordy.
Jeszcze nigdy się nie całowaliśmy.
No nigdy, nigdy się nie całowaliście, a jesteście razem. Zajebisty związek, zajebisty związek.
Z północy zawiało, łoho, ho, ho,
A Remek jest mega nieśmiały, ale my lubimy
Zajebisty związek.
majtki jej porwało.
całować. Jeszcze
Bo śmierdzi ci z mordy rybą, dlatego nie chcę całować. Nie powtarzaj ci, koleżanko, na filmiku YouTube po dziesięć razy. Po prostu śmierdzi ci, koleżanko, koleżanko, śmierdzi ci rybą z mordy, dlatego Remek nie chce się całować. Będziesz lampyciarą.
Jeszcze nigdy się nie całowaliśmy. A Remek jest mega nieśmiały, ale my lubimy, wiecie, po angielsku to było take the things
Ty lubisz, kurwa, seks analny, koleżanko. Jak wkłada ci tego, te, tego, wkłada ci butelkę, wiesz co. Nie będę ci to, nie będę dalej mówić, ona chyba wie, o co chodzi.
slow, mieć wolne tempo. Nie śpieszymy się. Znajdź latać buzi. No nie, dobra, może jednak jest ok. No wiecie,
Nie dostałeś buzi, bo rybą ci śmierdzi z gęby. Nie dostałeś buzi, bo ci rybą z gęby śmierdzi. To co, że on ci, to co, że on dla ciebie tyle zrobił, jak się z tobą nie chce całować, jak się z tobą nie chce całować, bo śmierdzi ci z mordy rybą.